Jarosław Kaczyński w tajemnicy przed światem zwołał pilną naradę w krakowskiej siedzibie PiS-u, gdzie rozmowy trwały aż do 2 w nocy. Ujawniono, kto prócz prezesa partii był obecny na nagłym spotkaniu, a także, co było tematem dyskusji. Niektórzy mogą nie być zadowoleni z takich doniesień. Jarosław Kaczyński wzbudza w ostatnich tygodniach sporo emocji w opinii publicznej, choć niewątpliwie najwięcej wrażeń dostarczyły Polakom obchody 10 kwietnia, kiedy to prezes Prawa i Sprawiedliwości oraz kilkunastu innych polityków zjawili się pod pomnikiem ofiar katastrofy smoleńskiej, by oddać im hołd. Złamano wówczas wszystkie możliwe obostrzenia, co odbiło się głośnym echem w mediach. Od tego czasu dyskusje o Kaczyńskim nie cichną, a po doniesieniach o zwołanej przez niego pilnie naradzie może ich być jeszcze więcej. Pod osłoną nocy Jarosław Kaczyński zwołał pilną naradę. Kto mu towarzyszył i co było powodem spotkania? Z informacji Faktu wynika, że w nocy z soboty na niedzielę Jarosław Kaczyński zwołał pilną naradę w krakowskiej siedzibie PiS, gdzie pojechał zaraz po uroczystościach związanych z rocznicą pogrzebu pary prezydenckiej na Wawelu. Po chwili od przybycia prezesa na miejscu zjawili się również wicemarszałek Sejmu Ryszard Terlecki oraz była premier Beata Szydło. Dyskusje trwały do późna, gdyż Jarosław Kaczyński oraz wicemarszałek opuścili siedzibę dopiero po godzinie 2 w nocy, z kolei Szydło odjechała godzinę wcześniej. Spore zainteresowanie wywołał powód tak nagłego spotkania i to pod osłoną nocy. Jak wyjaśnia Fakt, rzeczniczka partii Anita Czerwińska odmówiła komentarza, jednak głos w tej sprawie zabrał jeden z polityków, nieoficjalnie zdradzając, że tematem dyskusji w siedzibie PiS-u był plan działania w najbliższych tygodniach, oczywiście z majowymi wyborami na czele. 2. Jak przyznał informator Faktu, Kaczyńskiemu ponoć chodzi o to, by jak najszybciej przeprowadzić wybory i zamknąć ten temat.
Niektóre sondaże wskazywać mają, że Andrzej Duda wygrałby już w pierwszej turze. Warto również wspomnieć, że z dniem 6 kwietnia Sejm uchwalił ustawę, według której wybory prezydenckie 2020 mają zostać przeprowadzone drogą korespondencyjną. Źródło: Fakt.